No witam, witam. Ja jestem oczywiście GOLDZOR i witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w końcu w jakimś gameplayu na kanale. Prócz tych wszystkich ciekawostek, prócz wszystkich informacji o tym, co się dzieje w Warzone, w Call of Duty, domagacie się też gameplayów. Jako że streamowanie na razie wstrzymuję ze względu na cały czas problemy techniczne. Wydaje mi się, że w końcu znalazłem przyczynę tego, dlaczego mi nagle spadają tak drastycznie FPS-y. No to skoro zatrzymowałem to streamowanie, nie możecie patrzeć, jak gram, no to postanowiłem na kanał teraz regularnie wrzucać gameplaye. Dzisiaj zapraszam was na film, w którym wraz z moim ziomalem gramy w turnieju o $1 000 000. Nie no, tak naprawdę to jedynie o schemat do broni i kilka kosmetycznych zmian. Tak czy siak jest to turniej GUNFIGHT. Normalna drabinka, trzeba pierw przejść eliminację, później wygrać ćwierćfinał, półfinał, a na końcu oczywiście finał. Dzisiaj zobaczycie, jak nam w tym turnieju poszło. To było nasze pierwsze podejście. No i na samym końcu zobaczycie też ewentualne nagrody, które można za wygranie turnieju uzyskać. A generalnie do turnieju może przystąpić każdy tyle razy, ile chce. Jedynym wymogiem jest pełna wersja gry. Także jeżeli macie pełną wersję gry, to znajdziecie ten turniej w zakładce w menu głównym właśnie trybu wieloosobowego. Także zachęcam Was do spróbowania również i swoich sił. A ja będę bardzo wdzięczny, moi drodzy, jeżeli zostawicie łapkę w górę. Jeżeli chcecie właśnie więcej gameplay na kanale, to będzie dla mnie jasny znak. No i oczywiście, jeżeli nie subskrybujecie, to zostawcie również subskrypcję. No wtedy będziecie na bieżąco już naprawdę ze wszystkim. Tyle ode mnie na teraz, a teraz zapraszam Was właśnie na turniej. Na razie.
O, India Team, to jest nasz team.
Graliśmy. <laughs> Hello, hello.
<laughs> Hello, how are you?
Show Bobs and Vegana jest. Uuu, Chaos 96 i Darker Boy. Ależ to będzie pojedynek.
Na playce jest jeden typek ogólnie.
Ty, mają Damaskusy obydwaj.
No, nie no, ja mam, nie mam Damaskusa.
No. <laughs>
Dobra, Viceroy.
Jest tutaj.
Jest.
Nice. Rage'ują przez Majka, jego spaliłem go molly.
Ale to było warzywo, ja go powinien 30 razy tam zabić.
Dobra, ważne, że go zabiłeś, tak?
Zrobiłem to.
Puszuję, puszuję. Środek. Leży.
Okej,
Puttana.
Tu kosinusa obliczę, tam mało rzucę.
Tutaj poleciał molly na środek. Jest tutaj. Oj, przy mnie, przy mnie, przy mnie.
Góra?
Spadł na dół.
Prawo, lewo? Ajajaj, pierwszy.
Co to jest za broń? Kusza.
What the fuck. No i...
Teraz wszystko zależy od ciebie. Do roboty!
No, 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 m'ha fatto.
Tam był?
No switcha! No!
Chill, chill, gość się tam drze.
Bo ja tam nie pikuję na nich.
No, dwie rundy są, nie?
Nie pikuję. Co? Skąd niby?
Pali się.
Na lewo.
Leży.
Eh no, porco dio!
Gdzie?
Nie, tam. Plecy u mnie. Tam lewo.
Non entra in colpi.
Okej, leży.
Jakiś akimbo.
Obity mocno.
To jest z lewej? Leży?
Nice.
A, prawo, prawo, prawo.
W smoku?
Tak, po prawej smoke, po prawej. Tu gdzieś.
Trzy za nami, trzy przed nami. Oby tak dalej.
A to są głos.
Okej. Nie przysłuchiwałem się, ale taki południowy język na pewno.
Sì, salta sto cazzo, sa.
No, Włosi, Włosi. Ale teraz miałem aima jak bot. Ale go zabiłem.
Jeszcze nice.
Zabiłem go, bo się położył. To jest to, o czym mówiłem. Jak się kładziesz, to wtedy headshot łatwiej wchodzi rywalowi.
No.
A jakby skakał, to bym mu po nogach strzelał, nie?
Co to jest? Czy to jest takie szybkie?
To jest ten pistolecik taki.
Lewo.
Niente, non muore.
Na mnie? Lewo. Obita trochę. Nice.
Dobra. <clears throat> First round is over.
A to low został.
No.
Może
Finale, ils ont déjà fini, hein. Oh, Bazar, c'est déjà une meilleure map.
Hello, have fun.
C'est déjà une meilleure map.
No, a teraz Francuzi. Pokonaliśmy Włochów, pokonamy i Francuzów, gość. Ty. Wszyscy są, ciebie nie ma? Dobra, jestem sam.
Czekaj. Join game session.
Ah putain.
O, i teraz. Teraz powinno być git.
Czek, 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 cz, cz, cz.
Ej, stary, zbugowało się. Joining game session. What the fuck?
So, waiting for other players to ready up. A teraz mi się mapa wczytuje. Bazar. Jesteś?
Tak, stary, no <laughs> mówię, mam 1 na 1, a ty gadasz cały czas.
A, sorry.
<clears throat> Wygramy to spokojnie.
Aha, on dostał, ja dostałem.
Putain.
What? Ja już byłem za ścianą! O co tu chodzi?
Nie, nie. A, dobra.
Aha, u mnie już byłem za ścianą. Fenek.
Aha, czyli to jest na blisko, tak. O, to jest pojedynczy jakiś.
Allez, mais.
Ta, burst.
A tu jest po prawej stronie był.
Po prawej stronie, tak?
No, u mnie chyba, że te jego zabiłeś. A, okej, nieważne.
No, chcą oddać życie za sprawę? Proszę bardzo.
Sorry, mate.
Boże.
Dobra. Oni pikują za każdym razem.
To burstem to strzela, więc...
Mais
Leży. Z prawej. Na dole jest, na dole jest. Dostał nejda, dostał nejda.
non, mais il me la colle!
A.
Mais il me la colle!
To jest niemożliwe. Prawo, obiegać.
En face, en face, en face, putain.
Będziecie obiegać. Oj.
Mais quoi?
Jezu, jak oni się drą. Czemu ja mam tak głośno tych ludzi? Poszedł góra prawo. Znaczy nie, jest na dole. Na dole po prawej stronie. Teraz góra poszedł. Okej, leży. Nic, lewo góra. Dół, dół, dół.
O, dostał?
Plecy, plecy masz.
Leży.
Nice. I strzela do mnie gdzieś z lewej strony, na dole. Dobra, leży.
Stary, szkoda, że tego nie wiedziałem. Przeskoczyłem nad nim. Przeskoczyłem nad nim.
<laughs> No ja go obiłem też mocno, więc...
No, no tak, on tak na hita prawie zszedł.
Lewo góra, lewo góra.
Obity? Cofnął. O nie, dojeżdża, dojeżdża.
Oj! Jakim cudem on przeżył? Chyba że to nie był ten obity.
Nie, nie, to nie był ten. Ej, na mnie, na mnie, na mnie jest.
Dwóch jest tu. Dwóch.
Gdzie?
Jeden. No tutaj też.
Aj!
Patrzmy. Nic u mnie. Leży. Przy mnie jest, przy mnie jest.
Si le gars veut bien mourir.
Obity trochę. Po prawej stronie był. Nice. Aj, trochę jak warzywo końcówka, ale no, wygraliśmy. Trench. Okej. Nie wiem, czy grałeś na trenchu kiedyś.
Co to jest tracz?
Trench to są te okopy takie. Dlaczego ta kusza jest cały czas?
No.
Stary, tu się pistoletem chyba tylko opłaca, jak jest ta kusza. O, zajebiście, <laughs> trafił mnie kuszą. Zobaczmy to. O, wcelowany był.
Dobra. Oj.
Niespodziankę. Fleszuję ich.
Dobra, dojeżdżam.
Dostał flesza. Dostał nejda.
Też dostał fleszę.
Leży jeden. Nice, nice, nice. Masz nóż do rzucania jak coś.
O kurde, tak, niecelne.
No niecelne.
Dostałem... Dobra, jest tam po lewej.
No właśnie, no i mi trafił łeb, nie? Drugi był wcześniej po lewej stronie, ale to...
Po lewej. Gdzie on jest? O, jest tam, o panie.
Masz mniej HP. Więcej masz teraz. To on musi flagę. Nice, nice, nice.
Zraszował. Ale jak? Obiega. Jest uważny. No tam jest. Po lewej. No widziałeś.
Jakby to wyszło.
No. To jeszcze? No i widzisz? O tym mówię, że to...
No ale nie da się z tego strzelać, to jest bez sensu, no. No patrz, to jest tak losowe.
No to jest tak... No to jest ram.
No właśnie, to jest bez sensu.
Ja ci mówię, ja tak samo zginąłem od tego go.
Nie powinno być takich broni. <clears throat> O Jezu, 7, 2, 5. Nic lewo.
No jeden się
Okej, spuszował mnie górą. Czemu ja go nie słyszałem?
O!
10 HP mam.
Nie!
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 Ja.
Za skrzynką był?
LOL.
Co ty zrobiłeś?
Jednym strzałem dwóch.
Co zrobiłeś?
<laughs> Patrz, patrz na to, jak mi się zline-upowali. <laughs>
No.
Unlucky. Unlucky teraz.
No.
Leży.
Nie wiem, gdzie drugi.
Lewo. Obity strasznie. Leży.
Jest niepotrzebny to jest. Ty jak masz taką broń SMG, to radzisz.
No na takie bronie mogę się strzelać, no.
Ale to też takie dziwne było.
Co?
No, nie powinien dostać, według mnie, ten gość. A przeszło przez to broń.
O, hitboxy wiele do życzenia. Nic prawo nie widzę. Jest prawo na pewno, bo dostałem flesza. Leży. Prawa strona.
Nie wiem, gdzie jest z lewej. Jest, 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 jest. Środek teraz idzie. U siebie na raz jest środek.
Okej. Okej.
To jest ten nowy, nie?
Galil, tak, Galil, Galil, no. Fajnie.
Aha.
Leży.
Prawo, prawo, prawo na respie.
Dół.
No, dół był. Albo już dojeżdża, nie wiem.
Nie widzę nic. Znajduję ich spawna po prawej.
Jest, jest, jest. Spadł.
Jest, jest. Leży.
Nice.
Nice.
Nice, nice, nice.
Okej, nice. No to finał.
India Team jest.
<laughs> No.
Wystarczy wejść na górę. Nie lubię Rusta na gunfighcie.
No zobaczymy. Nie pamiętam, czy grałem w ogóle na Raście Gunfighta.
Grałeś, grałeś. My sobie graliśmy kiedyś.
Tak?
No, może nie turnament, ale gunfighty na 100% na Ruście graliśmy.
No dobra, zaraz zobaczymy, jak oni strzelają, bo to będzie kluczowe.
Jak?
O.
O, Fenek.
Na drugiej masz pompę, więc żebyś się nie zdziwił, jak typ na blisko będzie z pompą.
O, wydawać tego Feneka. A już, ja już tam szarżować chcę. Po co jest to odliczanie?
Nie wiem. Dobra. Fenek na daleko, no to odrzut ma potężny.
No i też damage ma słaby.
Nic nie widziałem, żeby górę szli. Lewo też nic.
Przy mnie Jegor na mnie, prawa.
Okej.
I OD mają? Co jest?
Jest na dole, lewo, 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 lewo. Leży. I lewo, po lewej stronie. Tam w tym przejściu, gdzie się czołgasz. No, nice.
Ale mi tam wszedł łeb temu tam na daleko.
No.
Lewo był tam na daleko. Leży. I chyba jeszcze jeden też tam był. Jest. Leży.
Nice, góra. To jest snake shot? Nie.
Właśnie nie wiem. Jest na daleko. O kurde, dostałem.
Ja też dostałem. Ojej.
Ja go trafiłem raz.
Dobra, dostał moło, ale...
Jest tutaj obok mnie.
Dostałem moło. Ajajaj.
Jak to, no stary, no. Ajo. Obydwóch obiłem.
O. Ile HP?
Patrz.
No. Oj, oj, oj.
No, łeb mu wszedł, nie?
Na daleko.
Dostał raz. Nie widziałem drugiego.
Podchodzi, Kruger. Na mnie. Blind fire. Nie wiem, gdzie jest drugi, stary.
Też nie wiem. Przy mnie był, ale miałem farta. Miałem farta. <clears throat> Już widziałem, jak mi łeb trafia, jak się obrócił, nie? <laughs> O Jezus, EBR. Naprawdę.
To idę prawo.
Naprawdę nam dajecie takiego. No, na górze był wcelowany. No nie, no na takie bronie to ja niestety niewiele zdziałem. W sensie, no, nie umiem z tego strzelać po prostu. A, trzeba, to ja teraz muszę tak asekuracyjnie zagrać, bo...
Ojoj, ale łeb dostałem. Lewo idzie przy rurze.
Okej, no to widzę, że to są prosi EBR-a, no. Dobra, RAM, no to już trzeba ugrać, stary. Obity mocno z prawej strony.
O, podchodzi, podchodzi.
Dwóch, dwóch, dwóch po prawej jest. Stałem nejda. Można się uleczyć jak coś, pamiętaj o tym.
Ej, uważaj. Nie wiem, jaki catwalk. Tu, no, po prawej był. Na dole, po prawej. Ściągał. A, zrąbałem. Przy fladze.
Ja muszę agresywnie zagrać z tym ramem.
Gdzie? Leży?
Nice. Przy mnie. Dobra, leży.
Nie wiem, gdzie są.
Też nie wiem. Nade mną jest chyba. Na górze jest.
A jest, u nas na respie. U nas... Żart jakiś. U nas na respie.
Mamy tylko ciebie.
I nad tobą.
Nie zatrzymuj się.
Widziałeś.
10 sekund. Cel w sektorze, leć po niego.
Nice, nice.
Nice. Aj, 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 aj.
Outplayed. Outplayed.
A już jak widziałem, jak ten shotgun na daleko tam strzela, się bałem, że mi łeb wsadzi z tego pistoletu.
Piłka meczowa, jeszcze jedna wygrana, damy radę.
<clears throat>
Oni na cwaniaka grają.
Tak, tak, tak.
Do mnie.
Dostał flesza. Ja obiegam.
Góra? Góra?
Leży jeden.
Nie wiem, gdzie jest drugi.
Też nie wiem.
Jest dół. Lewo.
Nice, wygraliśmy.
Nice. Nice.
Gituwa. O, tak średnio to rozegraliśmy, ale na szczęście wygraliśmy, no.
To jest.
Dawać nagrody.
Co my tu mamy?
Jezu, Paweł, wygraliśmy $1 000 000. Jak się z tym czujesz?
Jestem ustawiony do końca życia.
<laughs> A to wszystko dzięki turniejowy GUNFIGHT. Za pierwszym razem w ogóle wygraliśmy.
Tak.
Poszukiwacz Grala.
Grail, nie? Coś tam. To jest Assault, nie?
Tak, do M4. No spoko schemat, spoko.
Grail Quest.
Taki prosty, shiny.
Od Accuracy?
No, znaczy dodatki to wiesz, że no, nie są złe te dodatki, ale no, mogłyby być lepsze. A i co tam jeszcze było? Jakaś wizytówka chyba, nie?
No, jakiś Boogeyman.
Ta.
Czy coś tam.
Wizytówka, zobaczmy ją na wślizgu. <laughs> Spoko. Emblemat. Emblemat, jakaś panienka. I spray. Straszydło. No dobrze.